Maryjo, Matko Uzdrowienia, przychodzę do Ciebie w moim cierpieniu, które wydaje się czasem nie do udźwignięcia. Proszę Cię, bądź ze mną w tej walce. Ty, która widziałaś ból swojego syna, rozumiesz, co to znaczy cierpieć. Matko, pomóż mi znaleźć siłę, kiedy czuję, że brakuje mi nadziei. Otwórz moje serce na miłość Bożą, która jest światłem w najciemniejszej godzinie. Maryjo, Ty, która troszczysz się o każde swoje dziecko, proszę Cię o łaskę uzdrowienia, jeśli jest to zgodne z wolą Bożą. Jeśli jednak mam dźwigać ten krzyż, uproś dla mnie cierpliwość i odwagę. Maryjo, Matko Pocieszenia, otocz mnie swoją opieką, a także moją rodzinę i tych, którzy mnie wspierają. Dodaj im sił, aby mogli być przy mnie i dzielić ze mną te trudne chwile. Proszę Cię, Matko, naucz mnie ufać Bogu całym sercem, nawet w chwilach zwątpienia. Pomóż mi pamiętać, że Jego miłość mnie prowadzi. Maryjo, Ty, która jesteś blisko każdego cierpiącego, otwórz przede mną drogę do pokoju serca. Niech Twoje matczyne wstawiennictwo będzie dla mnie źródłem nadziei i pociechy.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł. Trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.